Za nami dwa duże wydarzenia, więc postanowiłem zrobić jedno podsumowanie i nie będzie to wielkie święto dla Meksyku, bo honoru musiał ratować Diego Lopes, czyli Brazylijczyk, bo Canelo przegrywa z Terence'em Crawfordem. Jeżeli jeszcze nie, subsk- nie subskrybujecie tego kanału, to zawsze możecie to zrobić. Pamiętajcie o lajkach i komentujcie wszystko to, co tutaj mówię i bardzo dziękuję za oglądanie do końca. No już przechodzimy do rozkładania dwóch równoległych eventów Dany White'a na atomy. Zaczniemy oczywiście od tego większego, czyli od pojedynku mistrzowskiego pomiędzy Canelo Alvarezem a Terence'em Crawfordem. No trzeba przyznać, że Terence Crawford udowodnił, że zostaje no chyba najważniejszym obecnie bokserem epoki, bo lista tytułów, które w tej chwili posiada Terence Crawford, ja się to postaram dodać w postprodukcji, pewnie tutaj, żebyście mogli sobie to zobaczyć, jest tak długa, że nie będę tego nawet czytał, bo zajęłoby nam to bardzo dużo czasu, ale mniej więcej jest to po trzy pasy na kategorię wagową, a tych kategorii wagowych też jest kilka. Poza tym Terence Crawford udowodnił, że no to, czym w co wątpili jego przeciwnicy, czyli właśnie to, że nie będzie szybki, że nie będzie w stanie wytrzymać ciosów Canelo Alvareza, że nie będzie mógł iść na wymianę, to wszystko to po prostu skreślił i potwierdził, że jest w stanie to wszystko robić. Mało tego, był od Canelo dosyć widocznie lepszy, szczególnie kiedy te rundy, zbliżaliśmy się do tych dalszych rund, czyli dziewięć, dziesięć, jedenaście i dwanaście, Terence Crawford był po prostu od Canelo Alvareza dużo lepszy, był silniejszy, wytrzymywał te wszystkie ciosy, po których się uśmiechał, schodził cały czas z linii ciosu Canelo Alvareza, cały czas się poruszał, ten switch działał, bo krążył wokół swojej, wokół swojego przeciwnika Terence Crawford. No i też był dużo lepszy technicznie. Te wymiany ciosów były widoczne na statystykach, które były pokazywane przez realizatorów. No i tam punktowo, faktycznie w miarę równo, tak gdzieś do ósmej rundy to wyglądało, jeżeli chodzi o Canelo. Potem Terence Crawford zaczynał kompletnie odjeżdżać. Ja w zapowiedzi stawiałem na knockout Terence'a Crawforda i były momenty właśnie pod koniec walki, gdzie faktycznie mógł to zrobić, ale trzeba przyznać, że Canelo to jeden z najwspanialszych bokserów w historii, no i tak łatwo go nie można pokonać. No i też zarówno Crawford, jak i Canelo Alvarez nigdy nie byli znokautowani, no i też w tej walce żadnemu z nich to się, to się nie udało. Niesamowity jest w ogóle, jaki rekord ma teraz Terence Crawford. czterdzieści dwa zero w wieku trzydziestu siedmiu lat, zapytany po walce, przepraszam, zapytany po walce, co będzie robił dalej, spokojnie może po prostu przejść na emeryturę. Ja szczerze mówiąc myślałem, że on zdecyduje się przejść na emeryturę i że Canelo e, pewnie też, no bo co niby dalej ma robić e, Terence Crawford? Właściwie Zdobył wszystko, co mógł zdobyć. Raczej kategorię wyżej nie da rady już pójść. Wydaje mi się, że ten fizyczny limit, gdzie on zachowuje szybkość i siłę, to jest właśnie kategoria super średnia, no ale oczywiście można to jeszcze raz zmonetyzować. Pewnie taki pomysł ma też Dana White i Turki Alalshikh, bo Canelo delikatnie wspominał o tym, że może to być, mm, może to być rewanż i że może taka propozycja się pojawić. Canelo przyznał podczas konferencji, że no faktycznie był lepszy od niego Terence Crawford i że on nie był w stanie rozgryźć w ogóle tego systemu.
He deserves all the credit. No, I try, I try my best tonight, and I just cannot no figure out the, the, the style.
No i to też była zaleta, o której dużo mówiłem, że jednak Fight I Q i ta inteligencja, szybkość, precyzja będzie wygrywała jednak nad taką klasyczną siłą fizyczną i dominacją mm, no siłową po prostu, którą ma Canelo Alvarez, bo on kiedy jest jego rytm, zresztą jak każdego power punchera, kiedy jego rytm jest rozbijany, no to bardzo trudno mu poskładać te kombinacje. To widzieliśmy w jego pojedynkach, to Bivol zresztą pokazywał. Wiadomo, Bivol był też dużo większy, ale od Crawforda, ale Bivol właśnie powodował to, że kiedy chciał uderzać Canelo, kiedy chciał się rozkręcać, to Bivol cały czas to e, zatrzymywał, dysruptował, e, zanim to, zanim mógł złapać swój, e, swój moment Canelo. No i dokładnie to samo robił Terence Crawford. Wtedy, kiedy już decydował się na kombinację Canelo, który też, trzeba powiedzieć, no nieźle trafiał i trafiał mocno i to się mogło dla Terence'a Crawforda źle skończyć, to wtedy Terence Crawford to po prostu zatrzymywał. Ale trzeba też zauważyć, że no niesamowicie wyglądał też w tych kombinacjach Crawford. Nie bał się tych wymian w budce telefonicznej w tej walce. Nie bał się tych wymian i też odważnie wychodził do Canelo. Były takie momenty, nie pamiętam dokładnie, która to była runda, że właściwie od razu obaj pięściarze zderzyli się ze sobą na środku ringu i wyglądało to naprawdę dobrze. Była to bardzo dobra, bardzo dobra walka, no i warto było to obejrzeć. Do tego oczywiście można wrócić, bo Netflix oczywiście jest to ogólnodostępną platformą, nie ma dodatkowych opłat, więc warto to sobie e, sprawdzić. Innym ciekawym pojedynkiem też na tej karcie, o którym mówiłem w zapowiedzi, był pojedynek Calluma Walsha e, z Fernando Vargasem e, Juniorem i tam szczerze mówiąc myślałem, że Vargas jednak ten pojedynek wyciągnie, syn słynnego przecież Vargasa seniora, bardzo wyrównana techniczna walka, ale wygrywa Callum Walsh, który ciągle pozostaje niepokonany. No i trzeba przyznać, że King Walsh jest teraz no, najgorętszym prospektem, jeżeli chodzi o e, światowy boks.
At least land mid-round. Walsh is starting to take control.
No a Terence Crawford zostaje królem tego dziesięciolecia, królem boksu globalnego, no i królem pound for pound, bo te jego poczynania są naprawdę niesamowite i dokonania są nie do podważenia w wielu e, kategoriach wagowych.
Good shot to the body by
Event Dana White'a i Turka Alalsheikha No, zebrał też trochę krytyczne opinie. Podrzucę teraz kilka ciekawostek i statystyk, bo na pewno też chcielibyście wiedzieć, jak e, wygląda to też technicznie i biznesowo od strony właśnie bycia organizatora czy sportowca. Otóż stadion w Las Vegas wypełniony po brzegi, więc siedemdziesiąt tysięcy widzów. Gate to czterdzieści pięć milionów dolarów. Mówi się o stówce, czyli stu bańkach, stu pięćdziesięciu bańkach podstawy dla obu fighterów, więc pewnie tam te wypłaty będą się zbliżały do dwustu milionów dolarów i obejrzało ten, nieoficjalnie jeszcze obejrzało tę walkę trzydzieści milionów ludzi, więc porównując Jake'a Paula z Mike'em Tysonem, tam było sześćdziesiąt pięć milionów, więc połowa tych widzów. Ja szczerze mówiąc myślałem, że jednak przebijemy ten rekord sześćdziesięciu pięciu milionów widzów, no ale to jest i tak ogromna platforma, w sensie zobaczenie, bycie sportowcem, którego ogląda trzydzieści milionów ludzi, to jest absolutny kosmos, więc bycie na tej karcie to jest naprawdę duże wyróżnienie. Ale jeżeli chodzi o kartę, no to właśnie krytyczne e, informacje i krytyczne doniesienia są takie, no że jednak nie wszyscy byli przyzwyczajeni do tego, że to będzie trwało tak długo. Jednak ciągnięcie tego wszystkiego przez kilka godzin, bo razem z prelimsami, które były na YouTubie, można liczyć prawie siedem godzin, no to jest coś, co zarówno casualowego fana, którego mm, to wydarzenie miało przyciągnąć, jak i hardkorowego będzie zniechęcać. Ale to jest znowu coś standardowego dla Riyadh Season. Jeżeli oglądaliście wcześniej inne gale spod sztandaru tej organizacji Turka Al-Sheikha, no to wiecie, że jest to wszystko przeciągane niebotycznie i naprawdę tego, tej walki wieczoru można się nie doczekać, bo o ile dobrze pamiętam, Canelo z Terence'em Crawfordem mieli walczyć minimalnie, najwcześniej o piątej, a weszli chyba do ringu o szóstej piętnaście. Wydarzenia, występujący Mark Wahlberg, różni celebryci, którzy się wypowiadają, El Mariachi, zespół Tool, który prywatnie bardzo lubię, i kilka innych atrakcji, no powoduje, że faktycznie ci fani, którzy szczególnie na świecie oglądają to w takich godzinach jak my, czyli tam mniej od trzeciej w nocy do szóstej rano, no to mogą to sobie faktycznie odpuścić i obejrzeć na następny dzień. To oczywiście niedużo zmienia dla samego Netflixa, no bo jeżeli ktoś to chce bardzo obejrzeć, to tak czy inaczej to obejrzy. A dwa, że jeżeli jest faktycznie fanem boksu, czy sportu, czy któregoś z pięściarzy, no to wykupi subskrypcję, żeby to obejrzeć i nie ma to w sumie znaczenia, czy ogląda to na żywo, czy ogląda to na następny dzień. Bardziej to oczywiście jest inwazyjne, jeżeli chodzi, jeżeli byłoby to pay-per-view, no bo wtedy tak liczą się te punkty wejścia dokładnie w tym danym momencie. Ciekaw jestem, czy Dana White będzie, co Dana White zorganizuje dalej. Czy będą jeszcze kolejne walki, na pewno Calluma Walsha, no bo on już i tak występował na Fight Passie, na U F C Fight Pass, ale czy będą inne walki, które Dana White będzie organizował, no bo ten event na pewno można zaliczyć do, do udanych, no ale był to też pojedynek historyczny, który po prostu zdarza się raz na jakiś czas. Ale zanim przejdziemy sobie do U F C Noche w San Antonio, to jeszcze szybciutko, żeby zamknąć ten temat bokserski. Nasza zawodniczka została mistrzynią świata w boksie. Jest to Agata Kaczmarska, która zdobyła złoty medal wygrywając z Nupur Sheoran z Indii w Liverpoolu, więc wielkie gratulacje. Występowała tam też Julia Szeremeta, która zdobyła tylko, tylko, zdobyła też srebro, więc bardzo dobre wyniki kobiet w boksie i w ogóle też ciekawe, że akurat ten weekend się tak poskładał, ale nie ma tylko dobrych informacji, bo niestety dzisiaj, jak tylko, chyba właściwie zaraz po gali jakoś wypłynął ten e, niestety e, smutny news, no to Ricky Hatton, czyli bokser, którego raczej większość z nas zna, jeżeli oglądaliśmy kiedyś jakie, jakiekolwiek mainstreamowe walki bokserskie, bo przecież mistrz, znana postać, też trener walczący przecież z najlepszymi, został znaleziony w swoim mieszkaniu, zmarł w Manchesterze, więc z tym całym zyskiem weekendowym, bo wielkie pojedynki, Polki z medalami, też jakaś strata. Niestety chyba musi być po prostu jakiś, jakiś balans. U F C Noche. Niestety, Fighting Nerds zaliczają trzy zero w plecy, czyli Diego Lopes pokonuje Jeana Silva w dość efektownym pojedynku, ale nie był to chyba pojedynek, w którym Diego Lopes cały czas, znaczy inaczej, w którym Diego Lopes mógłby być zagrożony. Ja też na niego stawiałem w tym starciu. Mam takie wrażenie, że oczywiście Jean Silva, ja w ogóle uważam Jeana Silva za jednego ze słabszych Fighting Nerdsów. Pewnie najsłabszym jest Mauricio Ruffy, ale jednak Prachesa, Carlosa Prachesa trzyma trochę wyżej niż Jeana Silva. No i pamiętamy, że w Paryżu przegrywa Caio Borralho i Mauricio Ruffy, no i teraz dokłada to jeszcze Jean Silva. I on totalnie wypalony w tym starciu, rzucający wszystko poza zlewem tak naprawdę w Diego Lopeza, żeby go pokonać. Łokcie, wysokie kopnięcia, niskie kombinacje, parcie do przodu, wrestling, grappling i właściwie w każdej płaszczyźnie przegrywający z Diego Lopezem. Diego Lopez jest też znany z tego, że ma dużo dziur w obronie, więc kiedy walczył na wstecznym, to Jean Silva naprawdę dużo mógł tam zyskać i wykorzystując obrotowy łokieć sam się na obrotowy łokieć nadział. I to jest znowu jeszcze inny obrotowy łokieć niż widzieliśmy do tej pory. Yair Rodriguez z takim wychodzącym z dołu, Praches i Lerone Murphy po, po ładnej linii horyzontalnej, a z kolei Diego wyciągnął go tak jakoś trochę po przekątnej. Więc jest kilka rodzajów tych obrotowych łokci. Ciekawe, że najpierw na przykład popularyzacja zwiększa się calf kicka po zdobyciu mistrzostwa przez Alexa Pereira, a teraz nagle wszyscy używają obrotowych, obrotowych łokci. Bardzo fajne starcie, Diego Lopes bardzo spokojny, no też dobrą radę dał Silvie, który w ogóle miał też mm, akcję, incydent tuż po ogłoszeniu, tuż po zatrzymaniu, uderzył tam jeszcze Diego Lopeza, zachowanie w ogóle nieprofesjonalne i niepotrzebne. Diego Lopes powiedział, no mniej gadania na konferencji, powiedział, mniej gadania, więcej trenowania.
Maybe train more. <laughs> Talk less, train more. <laughs>
I to jest dobra rada, bo Jean Silva widać, że głową jeszcze nie jest w topie tej dywizji czy U F C. On się oczywiście nadaje do topu i byłby na pewno dobrym zawodnikiem walczącym o pas, ale to jeszcze nie teraz. On jeszcze naprawdę musi nabrać trochę doświadczenia, żeby właśnie nie odpadać mentalnie, tak jak Diego Lopes. No i to się też sprawdziło i potwierdził to w wywiadzie Diego Lopes, to co mówiłem w zapowiedzi, że no walka z takimi ludźmi jak Movsar Evloev i Aleksander Volkanovski sprawiają jednak, że stajesz się zawodnikiem dużo, dużo bardziej doświadczonym, bo widziałeś coś, czym raczej Jean Silva cię, e, cię nie zaskoczy. Ciekawe, co dalej dla Diego Lopeza, no bo jednak Diego Lopes mm, przede wszystkim przeszkadza Jairowi Rodriguezowi. Tam jest ten problem jakiegoś konfliktu pomiędzy sparring partnerem jej, jej, Diego Lopeza a Jairem Rodriguezem, stąd ta cała afera na konferencji. Wrzucę tutaj jej fragment, bo on jest też dosyć, dosyć zabawny.
Marco entre tú y tu equipo, ¿sí o no? Esperando el momento correcto he estado para decirte esto en tu pinche cara, loco.
Oh, we were waiting.
Tú me la
No i do tego jeszcze Jairowi pewnie przeszkadza to, że no, to on zawsze był tą gwiazdą pchającą Meksyk. To on był tym piórkowym, który reprezentował Meksyk i był mistrzem y, tymczasowym, a tutaj nie dość, że Brazylijczyk, to jeszcze ktoś, kogo no, Meksyk bardzo lubi i teraz właściwie y, jest bardziej rozpoznawalny jako ktoś związany z Meksykiem niż z Brazylią. Mówię oczywiście o Diego Lopezie. Ich starcie myślę, że jest nieuniknione, ale jest duża szansa, też patrząc na to, co powiedział Volkanovski zaraz po walce, na jego reakcję, że no w ogóle wymienił, nie wymienił Movsara Evlojewa w ogóle na samym początku i to, że Movsara cały czas ta walkę o pas omija, to jest już trochę śmieszne, w sensie to się robi po prostu nie, nie, nieprofesjonalne ze strony organizacji i nie rozumiem też tego podejścia, no przecież Movsar jest na czele rankingu wagi piórkowej, ale jednym tchem Volk wymienił Diego, czyli rewanż, Aljo Sterlinga i Jaira Rodrigueza. Nie padł tam w ogóle Movsar Evloev. Znaczy wpadł w końcu, ale taki wyciśnięty na siłę, na chama jako, jako czwarty.
Be. I know there's what you got the guys like Lerone Murphy, Aljamain Sterling, Diego Lopes. I think that's the three that I'm thinking. Obviously Movsar, but um,
Wydaje mi się, że tak jak mówię, walka z Jairem Rodriguezem po pierwsze ciekawa, po drugie efektowna, bo to strikerzy, którzy nie będą niczego kalkulowali, więc warto, żeby ich sprawdzić, zanim dostaną walkę o pas. Movsar powinien walczyć już z Aleksem, ale mm, przepraszam, pomyliłem się chyba w tej wymianie, bo Volk wymienił nie Jaira Rodrigueza, tylko Lerona Murphy. I właśnie to jest zawodnik, moim zdaniem kandydat, który pewnie przegoni też Movsara Evlojewa, no bo wiadomo, promocyjnie daje dużo, dużo więcej organizacji. No ale na papierze statystycznie też no zawodowo powinien to być Movsar, dopiero potem Lerone Murphy, który pamiętamy, że odesłał z kwitkiem przecież Arona, Arona Pico. Z takich rzeczy, które jeszcze możemy o tej karcie powiedzieć, bo Noche jednak mimo tego, że Dana o tym zapomniał i jednak całą swoją uwagę przeniósł na boks, było dosyć dobrą galą. Tam się działo naprawdę dużo. Było dużo zatrzymań, efektownych e, pojedynków i idąc sobie e, od góry, no to Rafa Garcia wygrywający przez K O z Jaredem Gordonem. To był bardzo stacjonarny pojedynek. Tam nikt nie pracował głową, mam na myśli ruch głową, jakiekolwiek uniki. Jared Gordon stał przed Rafą Garcią i vice versa i po prostu wymieniali ciosy. Kelvin Gastelum wygrywa nagle zaskakująco z Dustinem Stoltzfusem, nie robiąc wagi. Tam było pięć funtów, była ta waga mm, przestrzelona, więc Kelvin, który już dawno niby miał być na, miał być na emeryturze, nagle jednak wygrywa. Bardzo brutalnie zatrzymuje pojedynek Aleksander Hernandez z Diego Ferreirą. Jeżeli mielibyście wrócić do jednego starcia z U F C Noche poza Diego Lopezem i Jeanem Silvą, to to jest na pewno ten, ten pojedynek. I może do tego jedna ciekawostka. David Martin-, David Martinez wygrywa z Robem Fontem i ciekawostka jest taka, że David Martinez, ponieważ był w co-main evencie, to jest waga kogucia, został wciągnięty do wywiadu i powiedział tam, że jest chirurgiem. Jest chirurgiem ortopedycznym, ortopedą i powiedział, że gdyby dostał na przykład propozycję bycia cutmanem, to on bardzo chętnie ją przyjmie.
De, de doctor o, o, o algo así.
I think that would be incredible, you know, uh, being able to do the two things that I love the most, uh, fighting and medicine. Uh, I think it'd be great, wonderful.
Chyba do tej pory w U F C nie mieliśmy zawodnika, który jednocześnie byłby cutmanem, albo sędziego, który jednocześnie byłby zawodnikiem, chociaż to jest chyba e, prawnie niemożliwe. Możecie mi to napisać w komentarzu, bo tego nie sprawdziłem. Ale na przykład w organizacji Bare Knuckle Fighting Championship jest cutman, który jest jednocześnie e, pięściarzem, więc da się to e, połączyć. A tak zupełnie jeszcze na koniec, off-topowo, jak już mówię o Bare Knuckle Fighting Championship, to swój debiut przez knockout wygrywa Yoel Romero, więc w wieku czterdziestu paru lat ciągle Kubańczyk nie do zatrzymania, znalazł sobie nagle nowe zajęcie. Myślę, że dużo będzie miał do roboty i na pewno będzie z takim nazwiskiem, które, któremu, które będzie łatwe do promowania w tej organizacji. David Feldman, czyli właściciel B K F C, rozpisze sobie jakąś ciekawą strategię, żeby tutaj Kubańczyka troszeczkę, troszeczkę rozpromować. I tak by się to wszystko przedstawiało. Duże zamieszanie, no bo i walka bokserska na Netflixie i jednocześnie praktycznie, chociaż troszkę czy kilka godzin wcześniej San Antonio U F C Noche, więc postanowiłem, że zrobię podsumowanie całościowe. Dawajcie znać, co myślicie o pojedynkach zarówno na gali U F C, jak i na gali bokserskiej. Czy oglądaliście Canelo Alvareza i z Crawfordem, czy do tego wrócicie, czy w ogóle znaliście Crawforda, czy jest dla Was ważnym pięściarzem i sportowcem, co dalej dla Diego Lopeza. Dawajcie znać koniecznie w komentarzach. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału Cios Prosty, to zawsze możecie to zrobić. Dzięki wielkie za oglądanie do końca i słyszymy się w następnym materiale.